Witam serdecznie na moim kanale, a szczególnie serdecznie witam wszystkie koziorożce, ponieważ dzisiaj specjalnie dla Was, drogie koziorożce, będzie wróżba na wiosnę. Ale jeszcze karty potasuję do tego czasu. A jeszcze chwilkę. Okej, to co? Rozkładamy lewą ręką na trzy kubki i patrzymy, co tutaj ciekawego Wam, drogie koziorożce, przyniesie los. Ten wiosenny, te piękne dni, które nadchodzą, pełne kwiatków, trawek i radości. W samym środku, drogie koziorożce, jest umiarkowanie, czyli ta wiosna będzie dla Was takim okresem raczej spokojnym, kiedy wszystko będzie na swoim miejscu, kiedy będzie takie umiarkowanie. Jak widać, tu jest taki aniołek, który sprawia, że wszystko idzie swoim torem, ale wszystko jest takie poukładane, spokojne i bez jakichś takich szalonych emocji. Dodatkowo Królowa Monet to jest taka przedostatnia karta z dużego, z całego tarota. Ona mówi, że będzie jakiś taki dobry okres finansowy dla Was tej wiosny. Być może tutaj jakaś starsza kobieta Was wspomoże jakimiś finansami albo sprawi, że te finanse dla Was będą e, jakby większe, bo to też może oznaczać jakiś, jakiś awans w pracy, jakąś premię od szefowej, od jakiejś starszej, takiej starszej kobiety, ale jednocześnie ta karta też sugeruje, że te pieniądze na wiosnę będą i wszystko będzie szło dobrym torem. Jest tutaj król kielichów, który sugerowałby jakiś taki okres wzmożonych imprez, wzmożonych zabaw, ale jest ta karta na miejscu dotyczącym przeszłości, więc jakaś osoba, która kiedyś przesadziła z imprezami, może chcieć na nas wpływać. Dodatkowo jest tutaj król mieczy, czyli to jest jakaś taka starsza osoba, starszy mężczyzna, który chciałby wywrzeć na was, drogie koziorożce, jakiś wpływ, chciałby troszkę może pokierować waszym życiem, ale wy się nie dacie. Trójka monet sugerowałaby, że umiecie poradzić sobie z pracą, z działaniem. To jest też taka karta dotycząca troszeczkę mistrzostwa z pracy, zadowolenia z tego, co się robi, więc w pracy wszystko będzie szło dobrze, bez jakichś komplikacji. Kolejną kartą, o jak fajnie, koło fortuny, czyli na tą wiosnę koziorożce was czeka jakaś pomyślna odmiana losu, bo koło fortuny oznacza szczęście, pomyślną zmianę losu. Może warto zagrać tego totolotka, bo to jest taki moment, kiedy ten los się do was będzie uśmiechał, będzie sprawiał, że wszystko będzie dla was przychylne, że, że to szczęście będzie Wam sprzyjać. Dziewiątka buław to jest taka stabilność, może niechęć do zmian, może też troszeczkę trwanie przy swoich poglądach i niechęć do ich zmiany. I tutaj koziorożce wy tak nie będzie, niechętnie będziecie chcieć się zmieniać, ale ten pomyślny obrót losu też sprawi, że jakiś wyjazd może się trafić, bo szóstka mieczy sugeruje wyjazd, wycieczkę, jakąś zmianę miejsca pobytu na chwilę obecną, a jednocześnie ostatnią kartą jest piątka monet, czyli jakieś zmiany w pracy, w działaniu, w tym co robimy. Ten pomyślny obrót losu właśnie może dotyczyć tego, że coś się zmieni w naszych sprawach pracowych i finansowych. Czego Wam życzyć? Tego szczęścia, koziorożce. Niech to szczęście Wam sprzyja i niech ta pomyślna zmiana losu nastąpi. To koło fortuny niech się obraca na Waszą korzyść. To życzę wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia na tą wiosnę, koziorożce, i co? I do zobaczenia latem.